Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Co trzeba więcej? Uczucia. To one decydują o wszelkich procesach. Przez uczucia przeżywacie. Uczuciami zanosicie słowa. One pozwalają odkryć właściwą wartość duchową. Bez nich odczuwacie zbyt mało. Jesteście ślepi, skostniali, już źle funkcjonujecie. Odczuwanie jest cechą ducha, gęstej materii nie. Przecież gęsto materialne ich bez posiadania, bez możliwości jest je zważyć i zmierzyć, a są tak wszechobecne. Osoby delikatne, pełne uczuć, one są wrażliwe, często się wzruszają. Większość życia przeżywają mocniej i tak swoje konto duchowe poszerzają, są żywsi, a przeżycia przebijają wszystkie ziemskie majątki. I mało ważne, czy dotyczą dobrych czy złych sytuacji. One zabrane są na dalszą drogę, żyją dalej, a materia wszelka pozostanie na ziemi. Jej żywot się kończy, bez bycia wieczną. Gdy człowiek ziemski przepuszcza wszystko, co na ziemi spotka przez uczucia, gdy jest w ten sposób czujny duchowy, wiedzie jemu się znacznie lepiej. Kieruje się ciepłem własnego serca, miłością duchową, która rośnie i rozpala ducha. A gdy do tego otworzy oczy i słuch duchowy, to duch jak kompas pokazuje drogę na poziom duchowo istotny. Może po niej pewnie się poruszać z czujnymi wszystkimi zmysłami. A gdy ziemski człowiek używa tylko ziemskich zmysłów, to odbiera tylko ziemskie. Zamyka się w klatce, gdzie prętami jest jego ograniczoność i ciemność. Pozaziemskie bez wychylenia, jest bez znania nawet takich pojęć, to dla niego abstrakcja. Jest tak z własnej woli ograniczony, bez wiedzy jest, co znaczy pojęcie wolność duchowa. Tak ubodzy mieszkańcy ziemi są mocno upośledzeni. Sami pozbawiają się wszystkiego, co prawdziwe i co ma najwyższą wartość, zdolność odczuwania, którą trzeba ciągle badać i sprawdzać, aby dobrze się poruszać w tak bogatym świecie. Zrozumieć uczuć brak możliwości jest. Albo się czuje, albo jest się skostniałym duchowo. Uciekajcie od skostniałych. Bez możliwości bądźcie, aby dać się wraz z nimi pogrzebać za ziemskiego życia. Uczucia was ostrzegają, a gdy jeszcze je wzmocnicie swoim poznaniem prawdy, to tak wyposażeni będziecie zwycięzcami. Uzyskacie szczerość, radość, odniesiecie sukces za sukcesem, będziecie dominować nad skostniałymi, którzy uwolnili się od swoich cech duchowych. Przygniatając się ciężkim głazem rozumowego tylko już martwego bycia, bo tylko duch żyje. Samo ziemskie ciało to narzędzie ducha.
Bardzo mało zostało wam ziemskiego życia. Wasze złe wybory, złe myślenie, słowa i czyny niosą burze i huragany, które tak funkcjonujących ziemskich rozumowych ludzi zniszczą i zmiotą z tej powierzchni ziemi. Przecież to widać coraz mocniej, nawet ziemskim okiem. Przyczyną tych zniszczeń jesteście wy sami. Póki jesteście bez zmian, to zostaniecie wygnani z tej ziemi. Dla was ziemski czas się kończy. Słowa te są przeznaczone do ducha. On je pojmie. Rozumowiec je zignoruje, a fala ziemska go zabierze i w głębiny porwie. Może go wyrzuci na brzeg bezświadomego, lecz to bez znaczenia, gdyż on już podczas pobytu był skostniały. Jego bożyszcze to supermarket, religie i kościoły. Takie same zbiorowiska już skostniałych, pozbawionych z własnego wyboru prawdziwego życia. Brak im iskry w oku. Oczy mają mdłe, bez wyrazu, zwrócone tylko w koszyk ziemskiego, które ze sobą cały czas noszą. Tacy ludzie szybko się dowiedzą, że wybrali zniszczenie. Zatracili się w gęstej materii i w niej giną, już zginęli. Pozostali przy sobie duchu mogą podążać do prawdy. Innej drogi ewakuacyjnej z ciemnej krainy brak jest i nadal tak będzie. Chcący dobra szybko światło znajdą. Ale śpieszcie się, póki jeszcze brama uchylona jest.